Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dziś pierwszy raz, no w grach akurat. I za czasem będę dla was robił, no właśnie z mojej ulubionej, jedynej konsoli Nintendo Switch, jakieś gry. Na razie przechodzimy do Minecrafta. Akurat to jest mój ulubiony profil, czyli on się nazywa profil YouTube. No tak go sobie nazywam. Tu mam kopalnię, to jest mój dom. To tutaj mam piec. Mam tutaj też crafting, bo nie wiecie. Tutaj mam skrzynkę, mam takie oto rzeczy. To jest moje łóżko. I też mam pole, jak widzieliście na początku. O, to jest moje pole kwiatowe. I akurat jak pierwszy raz założyłem ten profil, no to stamtąd, albo stamtąd, albo gdzieś tam, no zobaczyłem wioskę i poszłem. A dziś zrobimy jakieś rzeczy, nie wiem, pobrabujemy je. Myślicie, tacy, żeby obrabować coś, bo już tu w ogóle mi się rzeczy marnują. I taka to mała posiadłość, że nie wiem gdzie iść. Taka mała, to jest. Tu nic nie ma. No słuchajcie, może też zaraz będziemy ścinać drzewa. Tu pożyczyłem akurat pierwszy raz łóżko. To też ukradnę dywan. Też mam, jak zauważyliście, miecz żelazny, bo ja jest, no, bo mi się tak chciało zabić golema. No i zabiłem go. No mam rekord marchewek, można powiedzieć, ale nie aż taki wielki. Skrzynia. To byłem na tej skrzyni, no. No to bułeczki chociaż weźmiemy. Żeby przeżyć. A to są chipsy, czy co? Ja na tych... Nie wiem, co to jest w ogóle. Kompletnie. I też tu są, zobaczyłem marchewki. Te jabłka. Apple po angielsku. No to musimy to obrabować, tą skrzynię. Łóżko to chyba nie weźmiemy. Bo już mam. No to nie wiem. Ja mam tutaj taki słaby kilof, no taki słaby, jak zobaczyliście. Akurat mam blisko dom i mało villagerów się znalazło. To ja nie wiem. Tu jest jedna kopalnia. Przy czym oni uciekają? Czujcie, to ja może zobaczę na wieżyczce. Taka mała wieżyczka, tu ja kiedyś miał łóżeczko moje. To przy czym oni uciekali? Dziwne. No to nie wiem. Chyba pójdziemy do kopalni. To tej przy domku. Tej to ja nigdy nie wejdę. Bo to nie jest moja poza tym. To tam jest. To jest mój dom. Bliżutko, nie?
Musimy wydobyć trochę kobla. Tam nikogo chyba nie ma. No to trochę musimy go wydobyć. Już noc pomału się robi, nie? Nie. Ale już takie... O nie! No to właśnie noc się robi, proszę państwa. Mała świnka! Ale mała świnka, ludzie. Patrzcie. Jedyna w swoim rodzaju mała świnia. Jaka duża głowa. Ja uciekam. Mam nadzieję, że tam nie ma, bo już tu mam nóż. Mój. Nikogo nie ma. No to... Zrobimy tu ładnie. Dywan. Cyk, pyk. O. Właśnie tak wygląda już noc. No inaczej chyba widzieliście to. No chyba, że ktoś gra na kompie i ma tak samo, no to rozumiem. Ten słabszy, bo ja nie chcę... Nic tutaj... W ogóle potworów tu nie widać. Też musicie... Pobiegł? Czy uciekł? Nie, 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 nie. To ja idę, mówię, do kopalni. Kolejny dzień w kopalni. Mam pomysł, żeby tam wejść. Bo widzę jakąś tam chyba lawę. Ale gorzej by było kopać tak, ale no wolę tak. Szkoda, że nie mam torczy. Już się przydały mi. Ale coś... Słuchajcie. Może tu zbuduję kiedyś, może w następnym odcinku zbudujemy tu razem bazę taką kopalniową. No to tu muszę pozrywać tych. No to, czy mam siekierę? Nie. Mam tylko jeden patyk i 0 drewna. No to będziemy musieli ukraść. Jako youtuber, no muszę ukradać rzeczy, chociaż w grach. A poza tym są nowe klapy w Minecrafcie. Nie taka. Trapdoorów jest teraz wiele, a ja mam to po polsku, więc to nie jest trapdoor. Albo nawet tak, oczywiście trapdoor. To musimy kopać, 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 kopać. Dobra, już tyle mi wystarczy. Nie, nie chcę wejść w ustawienia. Poza tym nie chcę... <laughs> Takie nie panuje. No. Żartuję. Dobra, to pewnie tak? Nie. Dobra, uprzytomnić sobie. No to musimy iść chyba na crafting. Bo już tu komplet... O! Brązowa owca. Ej, ja jej nie zabiję. Niech ona tam już żyje już. Bo zabijałem wiele.
Nie. Bo już są poza tym te... Na jednym filmiku wam chyba mówiłem, ale z Lego to nic nie ma podobnego. To byłem, to już to nudny crafting, który mnie nie obchodzi. A poza tym to nie jest crafting. Wir nie jest mi potrzebny. Świnie mi nie są potrzebne. I patrzcie. Tylko zadzwonię, oni już panikują, patrzcie. No to o. To widzicie, że jeden pobiegł. O, tam jeden pobiegł villager. Jak widzieliście i nie wiem, czy to jest jakieś... Patrzcie, patrzcie. No to okej. Ustawmy we... No patrzymy. Pobieg, widzieli? Widzicie, nie? No to pobieg. Nie wiem co z villagerami się dzieje. Naprawdę, kompletnie. No to idę na... Nie, nie na screen, tylko na kill. No to... Ty. Teraz czy mogę zrobić patyki? O! No to koblową, tą lepszą oczywiście robię se. Nie jest mi potrzebny, muszę trochę zrobić tu porządek. O, nie chcę. Nie chcę akurat z tej kamery tego mieć. O. I będziemy musieli ścinać drewno i może dziś nam się uda zrobić tą bazę. Czyli dziś mam plan zrobić bazę w kopalni. To też potrzebujemy mieć drzwi. Wiele. Dobra, już koniec. Dobra, to spróbujemy nie zrobić kamerkę. Nie. To będziemy musieli chodzić na crafting w tej wewce. Żartuję. Dobra. Chyba 5 nam drewien wystarczy na bazę. Wystarczy. Już mam zrobione. No to i patyki nam nie są kompletnie potrzebne. I no to idziemy robić bazę. No po prostu bazę trzeba zrobić. Najpierw robimy wielką przestrzeń. Właśnie do kopalni trzeba robić wielką przestrzeń. Do kopania. Ale nie będziemy kopać, tylko robić plan. U, takie coś. O. I nam wystarczy. No i załóżmy, że tu będą drzwi. O. Będziemy mieli normalnie bazę w kopalni. Widzowie, możecie napisać w komentarzach, co mam w następnym filmiku zrobić. Czy mam do tej bazy dać, czy będę do tej bazy coś chował. Będzie taka ciemna trochę i mała, ciasna. <laughs> Dobra. I to będzie nasza baza w kopalni.
O. Nie może być w ogóle dirtu. Nienawidzę dirtu. Pewnie wszyscy. Wiecie, że to jest nubska rzecz, dirt. No to ja go zbieram i nie wiem, co z nim zrobię. Dobra, i co zrobiłem z tym drewnem? Może się uda zrobić skrzynię. I będziemy mieli drugą. Czy to nam się? Tak. Potwierdzam, będziemy mieli własny. Dirt. O. Teraz musimy zniszczyć trochę dywanu. Nie. Tu właśnie była ta śmierć golema, który zrobiłem ten miecz. Już proszę też, tego niż nie ma niż to, bo co mamy robić? O! Tak ładnie będziemy mieli dom. No i możemy na przykład w następnym odcinku, jakby napiszecie, zrobić drugie piętro, bo takie to malutkie. To też jest bardzo wielkie, nie wiem. Zrobić większą bazę, drugą bazę. To wy zadecydujcie, to musicie wy zdecydować, co mam zrobić następnym razem. Czy mam pójść do tej kopalni kolejny raz. O tej, o. O tej. Zobaczę, czy ona ciemna. To pewnie tam są te szkieletory. To wszyscy gracze chyba ich nienawidzą. No i nie wiem, czy... Ej, po co nie uciekają? No to słuchajcie, możecie napisać, dlaczego ci villagerowie tak uciekają dziwnie, jak dzwonię dzwonem? Co? No ludzie, powiedzcie mi. Nie wiem. To jest moje pole, jak wam mówiłem. No i nie wiem, czy mam zrobić parkour. O, dobra. Nawet moja postać jest głodna. Dobra, zjemy. No to odłożymy tu niepotrzebne rzeczy. Cyk, cyk, cyk. Bloki nam tekstury nie... Ej, nawet cobblestone nam jest do czegoś potrzebny. No to dobrze. Siano nam nie jest potrzebne. Nawet zrobię to nam nie jest potrzebne. Bo to nam zgniłe ryby. I robimy... Jak to ja robiłem? Może trzeba było zrobić V. A. To trzeba było zrobić V. Dobra. Też, nie. To nam potrzebne. Kewki są potrzebne. Zrobimy takie dziwne coś. O. Od razu lepiej i nam też jest potrzebne to. Wszystko dobrze? Dobrze. O, widzieliście? Mały villager. Ciekawe, czy mogę z nim pohandlować, czy małe dziecko coś chce. No okej. Coś chcesz? Deszcz!
Ludzie, nie panikujcie, no. I widzicie? Bo nie tak się rodzą wojdudy. Przed deszczem uciekają. Dobra, to ja z nim pohandluję. Co on ma? Jakie oferty? Po co? Ty, muszę cię... Nie, nie chcę, żeby on zginął. No to siedź, wojdudo. A my tu, nie wiem, czy mamy spanikować, czy nie? Bo to może być noc, ale my musimy przeczekać. To ej, ty! Chodź do mnie, chodź. Musimy pozwolić biednemu. Dobra, chodź. Pomogę mu. Ale mały, chodź. Chodź, no. No. Co? Co wymiękasz? Mały. Chodź ta. Chodź ta wszyscy. Wszystkie maluszki weszły. O, nie, jeden maluch. A gdzie jest drugi? Gdzieś tu był drugi maluch. Ej, nie gadaj. Nie mówcie, że on wyszedł do tej kopalni. Ja tutaj może się schowam. Nie. Nie, nie weszedł. No to w następnym odcinku też będę musiał szukać tego dziecka, bo rodzice mogą za nim płakać. To jego wina. Nie, takiego słodziaka nie można winić. Dobra, dobra. To jest takie coś dziwnego. No to jest może noc. Nie, to nie jest noc. To jest po prostu taka pogoda. Że on idzie. Że co? To jest noc? Dlaczego mi niego mówiłeś? Ej, jak to? Jak to on się kładzie? Ja nie mogę. To znaczy, że nie mogę spać. Dobra, dam ci emeralda za łóżko. O. O. Tak. Nie wiem, się obraził. Obrażony. A ja diamenta w ręce trzymam. O, chodźmy. No wychodź. Już poranek. Co? No wychodź. To nie twój dom. W ogóle. Dziwni oni są. Ja zawsze mam kłopot z tymi villagerami. Zawsze tylko przeszkadzają. Patrzcie, tego, patrz ta. Nie. O! Widzicie? Wojdudy. O ja! On spadł? Ja, do kopalni on spadł mały jedyny. Dobra, wyszli? Stójcie. Tak po cichu. Musimy wszystkich tylko, żeby straszyć. Wypuścić świnie. O! Patrzcie.
O. No wychodź! Ej, koty uciekły, nie? O, kot! Kot! Patrzcie, kot. Patrzcie, kociątko. Idź, idź tam. Psik. Ej, patrzcie. I on przyjdzie, nie będzie zwierząt. A gdzie panu zwierzaki? Nie ma ich. Widzi? Widzi pan? Jak to się zrobi dla boidut? Ale go strollowałem. On o tym nie wie, bo on jakby nie panikował gość, to by wiedział, że ja go strollowałem. Ale przecież tylko lepiej tego nie mówić, bo jeszcze powiem dla taty i będzie po mnie. Żartuj, bo ja tego villagera tutaj mnożę, to bym wziął mi mak. Mam maka, słuchajcie, zobaczę. Mak, tak. To jest bardzo dobry kwiat. I się zmieści? Jeszcze dwójkę. O! Mam tak wiele maków, że chcę sprzedawać te kwiaty, wiecie? Chcę je, nie wiem, kupić na przykład ten targ za... Na przykład to będzie mój targ. O, to będzie mój targ, to znaczy, że już będzie przejęty. O. Przejęty już targ, ludzie, z kwiatami ładnymi, pięknymi. O. To będzie mój targ z kwiatami. Nie będę ich trzymał, jeśli urosą, bo one jeszcze nie rozkwitły. A gdzie on się bawi? On nie wie, że to jest ten zabroniony. Dla profesjonalistów nie jest. Dobra, to szybko musimy tą siekierką. Uff. Co to jest? Dziwne drewno. Starczy. Starczy na skrzynię. 20 tylko kosztuje skrzynia. A może ale dwie mnie będzie stać? Dwie, tak. Możemy dwie skrzynki na mój targ. O, blisko akurat mam targ. Tu będę miał skrzynię. Pyk. Ale taką większą. Dobra. Teraz pozbieram na przykład kwiaty. Gdzie są? O! Na przykład to. Te kwiaty będę miał. O! Mak. Mak. Teraz mam akurat... O! Takie żółte będą po 200. Po 200 diaksów. Mam nadzieję, że oni mają ją jakieś fajne, nie wiem, kowal powinien mieć jakieś coś fajnego. Kowal, ja będę szukał kowala. To może będzie miał jakieś fajne. Bo kowal ma chyba coś pożytecznego. O.
Ile będzie u mnie się targować, no. Ile będzie targowania? Nie wiadomo. Ile będzie u mnie diaksów szło? No to będziemy... Teraz musi... Chyba że to farma, to będę rozumiał, że tutaj nie ma tych kowali. Bo tu w każdej chwili nie może być kowali. Ej, to z małymi się nie handluje. Nie fair. I patrzcie, on na przykład chce emeralda. No to nie jest kowal, wiadomo, nie? O, na przykład nie jest kowal. 6 dyń i on mi normalnie sprzeda to. Tego to ja nie mam. By chciał mi taką pizzę, taką lasagne. O, ale proszę pana, pan jest dziwny. Naprawdę, on chce aż tyle. Mój cały wydatek, znaczy ile mu wylaz. No to muszę mu coś ukraść. Łóżko. Łóżko mu kradnę. I tyle. Proszę pana, czy to przypadkiem pana łóżko? No słuchajcie, musimy tu kraść, bo jak przetrwamy. Dobra. Nie otwieraj tu pan drzwi, bo pana będę musiał... O! Dostał tak mocno. No normalnie muszę... Tu łóżko ukradnę mu. I teraz będzie miał białe łóżko. A może na następnym odcinku będziecie kolejne chcieli, żebym kradł rzeczy. O! Na przykład teraz będę miał plan ukraść coś. Na przykład załóżmy to. No to patrzcie. Patrzcie, co się robi. Pyk! Zostaje. O, i właśnie tak będziemy kraść. Musimy wszystkie tam ukraść, nie będę wymieniał. 7. O, trzeba zjeść na przykład co? Świeży chleb. Ej, oni też tu pouciekali. Wezmę kwiat od razu. Nie. Mam tutaj aż 4 level. Potem marchewkę. Dwie. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czy tu jest więcej lamp? Nie ma. W takim razie idziemy do kopalni. Tutaj oświetlić teren. Cyk, pyk. Szkoda, że nie mogę. Ej, ja nie chcę wyrzucać. To co to jest to? N. O, dokładnie. Trudno wskoczyć. Nie tu. Nie tu.
Patrzcie, troll. I spadł. Nie się nie zabił. Tylko oni mają dużo, nie wiem, czy oni mają dużo, czy mało. O. O, tak będzie ładnie. Proszę pana. I tu się proszę nie patrzeć. Jak oni mnie dobijają. O, tu jest za karę powybijam chyba wszystkie okna. Dla wszystkich wszystkie okna. I będą tam najlepiej, że im szkielety strzelać. O, widzicie? Powybijam im okna. Wszystkie. Nie wiadomo, któremu, nawet czy to jest kogoś dom, który mi nie przeszkadza. Wszystkim powybijam. Żeby mieć święty spokój. Jak? A, otworzyłem. Coś tu otworzył. Wejdę do domu jeszcze. O, z otwartymi drzwiami. I pewnie będzie musiał pan. O, rozbite okna są. I jeszcze mi domków ile, bo już naprawdę... Jak oni mnie denerwują, to ja im będę. Jeszcze te ich dziwne odgłosa będę musiał... O! O, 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 o. Tu im powybijam okna. I co teraz, villagerowie? Dobijają mnie. Dobra, muszę wejść, bo tak to nic się nie uda. Zombie? Czy to było? Nie, to nie było. O, widzicie? Zdenerwowałam go. A to co tutaj? Muszę im powybijać okna wszystkie. I będziemy niestety musieli tak siedzieć i im wybijać. Żartuję. To tu już ostatnio będzie moje wybijanie okien. Jeszcze raz, a na kolejnym filmiku będę musiał im wszystkich. O, no, nawet tu było porozbijane. No to lecę. Ole. Do tego się róbcie, bo ja to wam... O, brzydko wyglądają domki. Tak. Brzydko i to bardzo. I teraz co? Ty. O, zniszczył mi te domki. Mam wszystkie wasze marchewki. I koniec. No to widzowie, musimy już kończyć, więc kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Już wam, no to napiszcie, co będziemy na kolejnym robić filmiku. No to może im znów pokradniemy te wszystkie rzeczy dla tych villagerów. Na razie, cię trzymajcie.